Kolekcjon. Portal miłośników kolekcjonerstwa. w w w kropka kolekcjon kropka p l.
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj chciałem zaprezentować Państwu znaczek z wydania krakowskiego. Jest to niekasowany znaczek z wydania krakowskiego z tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku o nominale czterech koron w barwie żółtawo-zielonej, przedrukowany litograficzną formą cztery B. Ten znaczek jest oczywiście prawdziwy. Proszę zobaczyć, jaka piękna barwa. W katalogu polskich znaczków pocztowych dwudziestego trzeciego roku znaczek posiada numer czterdzieści osiem B. Stan znaczka jest bardzo ładny. Proszę popatrzeć na ząbkowanie, na wszystkie walory tego znaczka, na nadruk. Piękna zieleń, żółtawo-zielona, czyli tak jakby ciemniejsza barwa. O, i druga strona. Oryginalna i pełna guma z delikatnym tutaj śladem po podlepce, tutaj przy niebieskim stempelku gwarancyjnym pana Landre. Flaudi Berlin. Jest to stempelek własnościowy, firmowy. O, jeszcze dodatkowo na znaczku gwarancja pana Petruka i pana Berbeki. Staram się tutaj pokazać tą podlepkę. Może jeszcze uda mi się przybliżyć bardziej. Tutaj przy tym niebieskim delikatna. Postaram się przybliżyć jeszcze bardziej. Tutaj przy niebieskim stempelku gwarancyjnym jest taka bardzo delikatna podlepka. Myślę, że to jest tutaj bardzo dobrze tutaj widoczne. Piękne ząbkowanie, guma, praktycznie nienaruszony znaczek, można powiedzieć. No, przepiękna barwa.
Wydanie krakowskie. Ten znaczek polecam. Do znaczka, jak zawsze, szanowni Państwo, atest skrócony Janusza Berbeki, eksperta Polskiego Związku Filatelistów, wykonany pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego roku, gdzie tutaj zawarł wszystkie informacje potrzebne do zaznajomienia się z tym znaczkiem. Szanowni Państwo, co mówi katalog? Jak wspomniałem, jest to, jest to numer czterdzieści osiem B, żółtawo-zielony na papierze szarym. Tutaj cena, bardzo ładny znaczek. Tak się prezentuje właśnie w katalogu. Tak się, szanowni Państwo, znaczek prezentuje na tle atestu eksperta. Także zapraszam, szanowni Państwo, do e, oglądania zakupu e, znaczków w serwisie Kolekcjon, do którego oczywiście zapraszam wszystkich filatelistów, kolekcjonerów do naszego portalu. Szanowni Państwo, znajdziecie nie tylko takie, ale inne pozycje. No i zapraszam do również sprzedawania swoich walorów filatelistycznych w kolekcjon. Ten kanał rozwija się, szanowni Państwo, dzięki Państwu. No i zapraszam do zasubskrybowania tematu, naszego tutaj filatelistycznego tematu, oczywiście w naszym kanale Kolekcjon. Dziękuję bardzo.